Kolejne pytanie, które dostałem na Instagramie. Co Ci przynosi największą satysfakcję? I tutaj ktoś mnie zapytał, czy Twoje osiągnięcia, Twój progres sportowy, czy Twoje osiągnięcia biznesowe, czy rzeczy związane z rodziną. I odpowiedź jest bardzo prosta. Największą satysfakcję daje mi to, co kosztowało mnie dużo energii, czyli ulga po uczuciu zmęczenia. I tak naprawdę nie jest tak mega istotne, czy to jest biznesowo, czy to jest życiowo, czy to jest coś związane z moim hobby, z moją pasją, ale generalnie lubię to uczucie skończenia, lubię to uczucie zmęczenia i satysfakcji. I powodem, dla którego też robienie rzeczy daje mi taką satysfakcję, jest to, że ja nie rozliczam siebie z ostatecznego efektu, tylko rozliczam siebie z tego, na co mam stuprocentowy wpływ, czyli rozliczam siebie ze swojego zaangażowania. Bo w każdej dziedzinie życia będą rzeczy, na które nie będziesz miał wpływu. Jeżeli jest to biznes, nie zawsze będziesz miał korzystną sytuację rynkową, nie zawsze będziesz miał odpowiedni produkt, nie zawsze będziesz miał konkurencję na takim poziomie, że możesz ją przeskoczyć. Jeżeli chodzi o jakieś tam osiągnięcia związane ze sportem, nie będę zawodowym koszykarzem, nie będę zawodowym piłkarzem, ale będę czuł satysfakcję, jak pójdę na swój codzienny trening. I jeżeli chodzi o takie życie osobiste z moim synkiem, też nie wszystko przecież będzie szło jak po nitce, no. Tak więc pamiętajcie, największą satysfakcję daje nam wykonanie jakiegoś zadania, które naprawdę wymagało od nas dużo zaangażowania. I teraz przykład. Przypomnijcie sobie, jak to było w szkole, w podstawówce, czy tam w gimnazjum, czy w liceum, czy na studiach, gdy zdaliście chociażby na tróję, czy tam na czwórę jakiś mega trudny egzamin, do którego po prostu uczyliście się kilkanaście godzin, nie spaliście, albo który po prostu tak wam siedział w głowie od kilku miesięcy i w końcu macie to za sobą. I to jest to uczucie, które odbieracie sobie, jeżeli w życiu nie robicie rzeczy trudnych. Jeżeli robicie tylko rzeczy łatwe, nie odczuwacie w życiu tej satysfakcji. Więc zapamiętaj sobie, rób rzeczy, które naprawdę wymagają od ciebie dużej ilości zaangażowania, a będziesz szczęśliwy. I przy tym samym pamiętaj, przy tym samym temacie, aby nie rozliczać siebie tylko i wyłącznie za rezultat. Bo nie zawsze masz stuprocentowy wpływ na to, jaki masz rezultat, ale masz stuprocentowy wpływ na to, jakie zaangażowanie w to wkładasz. Ok? Znowu, zostawcie suba, zostawcie łapę w górę i zadajcie mi pytanie w komentarzu, na które mogę wam odpowiedzieć, a ja z chęcią odpowiem to w kolejnym shorcie. W opisie tego filmu macie też playlisty do wszystkich shortów, a także do innych moich programów. Wpadajcie na Instagram, Facebooka, zadawajcie mi pytania, a ja z chęcią odpowiem. Pozdro. Woo!